Witajcie, z tej strony PaprykowSKI, a dzisiaj ze mną jest Dziki Dzik.
Cześć.
Dzisiaj sobie zagramy w Bedwarsiki, Duoski. A tu nam nie chce nic wczytać, to wyjdziemy sobie.
Tak, dokładnie.
I wyjdziemy jeszcze raz. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Chiny, China, China.
Zapraszam was też do kanału Jabłona.
I widzicie się. No właśnie.
Link będzie w opisie.
Jablon. Najlepiej wiecie co jak zrobić? Wpisać PaprykowSKI i będzie kanał Jablon.
No, to taka <laughs> podpowiedź normalnie.
Tak było, nie zmyślam. No dobra.
No, czyli dzięki mnie Jabłon jest popularny. <laughs>
Dokładnie.
Ja ci wyrzucam tu złoto.
Żygaj złotem.
Ble. Dobra, ja już lecę.
To leci. Dobra, łóżeczko buduję i lecę na drużynę. Czy jest ktoś obok nas? Jasne, że jest. Jeszcze nie zapomniałem, jak się budowało szybkie mosty do góry. Jeszcze nie.
Dobra, ja tu jestem na diaksikach. U zielonych nie mamy, to kozak.
Dobrze. No i idę do drugiej drużyny, z którą mieliśmy obok. Dobra. Ja jestem już na drzewie u nich.
To zniszcz ich tam. A tu mi się jeszcze emeraldy nawet nie zrespiły.
Sandstone. Sandstone będą chcieli robić. O fuck.
Endstone, a nie sandstone.
Cicho bądź.
Nie ma sandstone'a nawet.
No bym jednego sklepał. 2 HP miał, ale drugi się wbił.
A syrenka cię zabiła.
Wiem, wiem. Taka z niej syrena była, że...
Dobra, ja mam 4 emsiki.
Dobra, kupuję to, kupuję to, kupuję to i idę na nich. Mam już jakieś tam rzeczy.
Dobra, ja tu nam walnę protectiona.
Protectiona. Protection.
Spadłem!
Nieźle, nieźle. Chcesz to chodź ze mną na tych.
O nie.
Na białych.
Z emeraldami, z tym spadłem ja.
O nie, to emeraldy to już.
Ale bambik ze mnie.
Dobra, bo ty przesada robisz. Te łóżko. Jak ciota. Przyjdź łóżko zniszczyłem, normalnie. No 2 HP ma dzik, no ja. Ale łóżko zniszczyłem, dawaj ich. To ty tu przyszłeś, no a jak? No i dobiję. Wie Paprykowski.
No oni nie wiedzieli, co się dzieje.
<laughs>
Także polecam.
No, taka taktyka, tak.
Oni tu mieli... Ile rzeczy mieli? W skrzynce takiej.
Ej, pamiętajcie odcinek, zawsze tak jest, że ja obijam, Patryczek dobija. Tak jest zawsze. Co nie?
Nie.
Jak to? Myślałem, że tak jest. O, aqua! Kolego, do widzenia, dawaj emeralda, dziękuję, dobranoc.
Weź tam pozbieraj emsy.
No właśnie, spróbuję, tylko boję się, że drugi aqua mi zaraz na łeb wjedzie, a mam loa.
O, ja tu mam darmową obudowę.
To dobrze.
Bo od nich zostało.
Dobra, 10 sekund zostało, ale nie zostaje na kolejną turę. Bo już bym zginął.
To ja idę się zmienić z tobą.
To idź.
Ile masz?
Się. 4.
Już byśmy mieli.
Kładę ci do zwykłej skrzynki. Dobra, może bym poszedł do kolejnej drużyny, do czerwonych.
Czerwoni tu próbują na środek się dostać.
A to widzisz, to zaraz ich nie będzie.
A ja emsy zbieram. Jak mnie dorwie, to go sklepię.
Ale jak mnie dorwie tego sklep.
Ale tu tych banów leci dużo.
No. Albo tych, albo wyrzuceń z serwera, nie?
Idę.
Gdzie idziesz? O, to jest pytanie.
Co on taki odpalony jakiś? Na hita mi pół życia dał, a później normalnie już bił. Co za TNT w naszej bazie, ej!
Klepiesz.
Ja, zniszczone łóżko.
O fuck, dobra, to ja nie idę jednak do czerwonych. Dobrze!
Dobra, pyk. My mamy jakieś ulepszenie?
Coś tam jest. Dobra, idę do nas do bazy.
Aqua tu nas podjechali. Chodź, no chodź do nas. Trzeba se bloki kupić, łuk.
Ile masz diamentów?
4, ulepszam sharpnessa.
Dobra.
Idzie ktoś? A nie, to ty.
Nieźle.
Masz złoto jakieś?
Mam 5.
To daj.
Masz. Dobra, muszę swoje żelazo trochę użyć.
Kupię se ten słabszy łuk. Tu masz to, jakbyś chciał.
Ale ty i tak jesteś kozakiem.
Tu masz wełnę.
Nie bierzesz tych 4? Nie chcesz.
Emsów. Jaki masz mieczyk?
No. Ten taki tu. O, żelazny.
No to ty se kup diamentowy miecz. Idzie, idzie.
Dobra.
A i co? A tego się nie spodziewałeś. No, hihi.
Ładnie.
Zrzucony prawilnie, nielegalnie, normalnie.
Dobra, mam kilof i siekierę diamentową, możemy na nich iść też. Oni kokszą.
Spokojnie, to ci protectiona se uzbieramy, to ma być winek.
Dobrze. Panie nauczycielu.
Ten odcinek będzie nazwany Wielki Fail, bo spadłem tak na początku.
Masz. No weź te diamenty.
Dobra, i Protection 2 wleciał.
Kopię diamenty, kilof przeklęty.
Dawaj na środek we dwóch.
Okej. Dobra, dobra, leć pierwszy. Będziesz mógł.
Pyk, pyk. Jak zostawicie pod tym odcinkiem
Okej, redstone 10.
18 łapek w górę, to
Czyli wszyscy subskrybenci muszą zostawić, nieźle.
tak, to ten, albo nie, 15, no to będzie live. Z czego będziecie chcieli.
O. Z CS-a, pobieraj CS-a i robimy z CS-a.
Napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzach, z czego chcecie live i będzie live, tylko minimum 15 subskrypcji.
Łapek.
No, łapek, bo subskrypcji
Zaspamuję ci CS-em. Zaspamuję ci CS-em.
cię zbanuję na czacie.
Nie. You not mieć prawo for this. Dobra, zrobię nam tu miejsce. Bo przeszkadza.
Wszystko wkładaj do zwykłej.
Okej. Masz. Dobra, idę na diamenciki.
Także zostawiajcie 15 łapek.
To wtedy będzie, jak Patryczek pobierze CS-a, to zagramy 1 na 1 i go zjadę do zera. <laughs>
Nie pobiorę CS-a.
Gdzie ty poszłeś? Masz pobrać.
Jak sobie kupię kartę pamięci.
Yes. Dobra, gdzie ty jesteś?
Ja na środku, Aqua do mnie idzie.
Dobra, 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 idę, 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 idę.
On do nas do bazy leci, ty.
Wio.
Jakiś porąbany.
Co? O nie, dobra, to ja idę na bok.
Idź na niego, ja ci z łuku pomogę.
Dobra, wierzę. Ja wierzę. Mocno wierzę.
Dostał, albo i nie.
Jak rycerze. Przez ten świat nic mi nie zadał, ale z niego ciota. I mam emeraldy 3.
Chodź, chodź, masz.
Ile?
4. Dobra, chodź do bazy, włóż wszystkie diamenty do skrzynki.
O. 1, 2, 3, siki, siki, szwajdę.
A i na kanale Patryczka może się znaleźć niedługo pioseneczka.
A może.
Może, tylko musimy znaleźć kogoś, kto nam to przerobi.
Czy jeszcze tekstu nie mam dokończonego?
No, ale już ma większość. Chodź na środek we dwóch.
Dwie zwrotki mam na razie.
Idziesz, idziesz.
Ale nie obiecuję.
Właśnie, bo musimy mieć kogoś, kto to przerobi.
Masz, masz, masz.
Co to masz? A ty gdzie idziesz?
Zostaliśmy z Aqua, który podjeżdża na naszą bazę, ty. On podjeżdża na naszą bazę.
Będzie miał emeraldy. Dawaj, zdejmij go. No, Patryczek dzisiaj nie umie.
Nie tym łukiem.
Patryczek dzisiaj nie umie. Tylko nam do skrzynki zajrzy, nie? Dobra, idę do bazy obok. A, chodź, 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 chodź tu, Patryczek, chodź.
On strzela w ciebie.
Spróbuj to przyjść.
Kurde.
Jak tu przyjdziesz, będziesz miał łuk za emeraldy.
Ja tu mam z nim walkę.
Jak przyjdziesz, będziesz miał łuk za emeraldy.
Dobra, dostał.
I się alarm pojawi pewnie, że on jest u nas. Czyli już jestem upewniony, że on jest u nas.
To mogłeś mu ogłuszenie dać.
No.
To bym wtedy łatwo przebiegł. Dobra, lecę.
Ale i tak przebiegłeś.
Masz.
Masz.
No, szybka wymiana. <laughs>
Szybki trading.
Kurde, ja złoto nic nie mam.
No właśnie też nie. Już masz. Tu, za sobą. Przy sklepie masz.
Dobra, już mam. Masz tu łuk.
Aha, dobra. O, Bóg zapłać. Normalnie najlepszy łuk, jaki może być.
Jakby chłop dostał. Idzie do mnie na blisko się klepać.
Oj, to zginie. Zginie w czelościach muchachy.
No, ten łuk jest, kurde, kozak.
Patryczek.
Z tego łuku to ja od razu <laughs> zabijam.
<laughs> Zabrał emeraldy ze skrzynki.
Jo?
No.
To czy on nie mógł otworzyć naszej skrzynki?
A jak nie? Bo nie mamy łóżka, Patryczek. Pamiętaj. Jak nie mamy łóżka, mógł. Tak jak ty mogłeś białym, nie? No.
No ale bo... Dobra, to ja wszystko biorę do Ender Chesta.
Mam walkę. Mam walkę z nim nauki.
Gdzie?
Chłop dostał trzeciego strzała.
Gdzie on jest?
Na środku. 6 HP.
Robisz to.
Gdzie on jest?
Oj, oj, papryczek. Zabijam golemy.
Golemy, jeszcze on?
Zabijam. Co jest? O Jezu, dobra, ginę. Ginę. Ginę.
Co?
Co za noob!
Dobra, dziękujemy wam za oglądanie, jeżeli to obejrzycie. I widzimy się w kolejnym odcinku.
Dokładnie do końca.
Cześć!